Siemanko, z tej strony ColayStudio i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić awaryjne pudełko na płyty. Tak. Na początku dajemy płytę na środek. O tak, no na środek i robimy tak jak na filmie. Ważne jest, żeby lewa i prawa strona były równo zagięte, ponieważ gdy będą źle zagięte, pudełko nie będzie symetryczne i będzie się rozwalało. Teraz dajemy płytę na 1/4 długości kartki i zaginamy tak jak na filmie. Teraz zaginamy rogi tak, żeby móc później wsunąć je do środka. Teraz bardzo ważny moment, trzeba wsadzić te rogi pomiędzy te otworki w środku i tam wepchać, jak się nie mieści, resztę. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia. Efekty pracy.